W centrum Warszawy toczy się prawdziwa wojna. Zielone walczy z betonowym systemem. I czasem nawet wygrywa. Z tego też powodu zbadamy dzisiaj zjawisko, jakim jest miejska partyzantka ogrodnicza.
They paved paradise, put up a parking lot.
Prowadzicie taką działalność zgoła wywrotową, samozwańczo gdzieś tu przychodzicie w jakieś miejsce i sadzicie piękne kwiaty. Skąd się ten pomysł w ogóle pojawił?
Pomysł zaczerpnęliśmy od Brytyjczyków z Gardening Guerrilla, czy Guerrilla Gardening. To był świetny pomysł właśnie, żeby w taki krajobraz miejskiej dżungli, po prostu jakiejś betonowej, wprowadzić jakieś zielone, kolorowe elementy, właśnie no, sadząc rośliny.
Za dużo mamy asfaltu, za dużo mamy betonu?
Myślę, że jednak takie właśnie elementy drobnej architektury miejskiej są cały czas niewykorzystane.
I próbujecie to zmienić. Jakim sposobem? Jaka jest na to metoda?
No, możemy powiedzieć na przykładzie dzisiejszej akcji, no, czyli najpierw trzeba po prostu wybrać jakieś miejsce. Staramy się wybrać takie miejsca, żeby któreś z nas mieszkało niedaleko, żeby w razie czego można było się tym zająć, podlać w razie potrzeby te rośliny. No, kiedy już mamy jakieś takie zniszczone czy no, jakieś właśnie takie niewykorzystane miejsce, no to co, kupujemy po prostu, kupujemy rośliny, ziemię, przynosimy jakieś narzędzia, jeśli są potrzebne. Najpierw czyścimy to dane miejsce, sypiemy ziemię i po prostu sadzimy rośliny.
Nasadziliśmy, nasadziliśmy, a teraz się dowiemy, co nasadziliśmy.
To może Olga opowie jako pomysłodawczyni całej akcji.
Tutaj w tej doniczce mamy lawendę i dwa rozmaryny. To są zioła, które powinny się ładnie rozrastać i mam nadzieję, że bez jakiejś większej pielęgnacji dadzą radę się tutaj utrzymać w tej donicy.
I mieszkańcy będą sobie mogli poskubać, obskubać.
Tak, mam nadzieję, że jak to się rozrośnie, rozmaryn jako przyprawa będzie tutaj mógł służyć wszystkim mieszkańcom osiedla.
No to fantastyczna inicjatywa. Dlaczego to miejsce?
Mieszkam tutaj od roku i ten park moim zdaniem ma bardzo duży niewykorzystany potencjał. Wszystkie laury spadają na Park Sowińskiego po drugiej stronie ulicy, natomiast tutaj teren jest ogromny, właściwie nic się nie dzieje. A wydaje mi się, że jest tutaj duży potencjał ludzki, ponieważ tak jak widzimy, ludzie zbierają się na ławkach, siedzą tutaj wieczorami, spędzają popołudnia. I pomyślałam, że warto byłoby trochę uprzyjemnić im czas.
Rozmaryn ładnie pachnie.
Tak, rozmaryn wydziela bardzo silny zapach, lawenda tak samo, także taka była idea, żeby ładnie pachniało, ładnie wyglądało i było pożyteczne.
Ale to jeszcze nie koniec sadzenia, bo prawdziwy ogrodnik ma zawsze pełne ręce roboty.
They took all the Trees, put 'em in a tree museum. And they charge the people a dollar.
Olga, co tutaj będziemy broić?
Tutaj wsypiemy zaraz ziemię, na taką donicę wchodzi mniej więcej 20 litrów ziemi i posadzimy tutaj aksamitki.
Co tutaj było wcześniej? Bo to nie wygląda na donicę.
Tutaj wcześniej, tak jak widać, były fontanny. Nie mam pojęcia, czy to kiedykolwiek działało, ale w całym parku są rozsiane właśnie takie słupki z fontannami. Rury wyrastają też z niektórych placyków, także myślę, że to było pomyślane jako duży dekoracyjny system, tak samo jak to, co widzimy tam z tyłu, zespół basenów. Także to była jakaś część tego.
Teraz już zdecydowanie nie jest dekoracyjne.
Nie, teraz nie, ale mamy nadzieję, że z powrotem będzie za kilka minut.
No to zaraz zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Wy tak przychodzicie i sadzicie i jakie są reakcje ludzi, bo to jest też dosyć ciekawe.
Na przykład podczas naszej ostatniej akcji przy ulicy Szwedzkiej, tam wtedy wypieliliśmy i zasadziliśmy rośliny w takim ogródku przy kamienicy i spotkaliśmy się naprawdę z bardzo miłymi reakcjami. Dwie panie w ogóle zaczęły nam pomagać, zaczęły sadzić z nami te rośliny, podlewać je potem. No więc no, naprawdę było bardzo miło.
Skąd przywędrowały aksamitki?
Te konkretne przywędrowały z targowiska pod Halą Mirowską, gdzie jest ogromny wybór sadzonek, polecam każdemu, są naprawdę zadziwiające rośliny, na przykład heliotrop, o którym zawsze czytałam, nie miałam pojęcia, jak to wygląda. Także w piątek po pracy wybrałam się pod halę, tam można naprawdę wybrać wiele ciekawych okazów.
Czyli to były takie zakupy w ramach wolontariatu.
Tak. Z naszych własnych pieniędzy kupiliśmy ziemię, kupiliśmy sadzonki.
They paved paradise, put up a parking lot.
Tutaj też rozmaryn?
Tak, to będzie rozmaryn i aksamitka.
Będą, nie pogryzą się?
Mam nadzieję, że nie.
A wyjaśnicie mi tajemnicę ginącego szczypiorku?
Podczas jednej z naszej akcji na Nowym Świecie, niedaleko Ronda de Gaulle'a, zasadziliśmy warzywa właśnie, między innymi szczypior, sałatę. No i w pewnym momencie, kiedy tam wróciliśmy, no nie wiem, po 2 tygodniach bodajże od akcji, okazało się, że wszystko to jest wyrwane, wypielone. Szczerze mówiąc nie wiemy, czy to urząd miejski, czy jacyś niezadowoleni mieszkańcy może.
Ale to był okres wiosenny?
Tak, to było, no nie pamiętam dokładnie, to był kwiecień albo maj.
Bo ten wiosenny okres to jest ten okres na nowalijki taki, że się dużo je, żeby witaminy mieć.
Może jacyś głodni po prostu okoliczni mieszkańcy przyszli, zjedli tak sałatę, tylko to nie wyjaśnia, co się stało z bratkami i słonecznikami.
<laughs> Może zjedli też bratki.
Nie wiem, może naprawdę jakieś głodujące rodziny tam mieszkają.
To nie tylko upiększacie infrastrukturę, ale też dożywiacie głodujących w Warszawie.
Staramy się tak, ogólnie zająć Wieloma aspektami, tak.
Bardzo jest urocze. Gdzie Was można spotkać, jeśli ktoś chciałby do Was dołączyć?
Jeśli ktoś chciałby dołączyć, zapraszamy przede wszystkim na naszego bloga. Pomagały nam właśnie i panie po 60 i matki z dziećmi bardzo małymi, więc nie ma żadnych ograniczeń co do wieku czy jakichkolwiek innych. Jeśli ktoś po prostu jest chętny, przychodzi i może się spontanicznie dołączyć.
No to jak się ktoś nudzi w mieście, to po prostu niech łapie grabie, łopatkę i trochę ziemi i wpisuje się do miejskiej partyzantki.
Put up a parking lot.
Tak, tak, to miejsce czeka właśnie na Ciebie.